Zbiegi okoliczności, w które trudno uwierzyć. 4. W 2003 roku Juan Catalan został oskarżony o morderstwo, którego nie popełnił. Tego dnia był bowiem na meczu baseballowym, ale brakowało na to dowodów. Przypomniał sobie jednak, że podczas meczu kręcono na stadionie scenę do serialu Pohamuj Entuzjazm, na której przez ułamek sekundy był widoczny w kadrze. To przypadkowe ujęcie z sitcomu uratowało go przed dożywociem. 3. W 2020 roku streamer Simcopter, grając w GeoGuessr, trafił na ulicę w Dominikanie, gdzie Google Street View uchwyciło jego sobowtóra. Mężczyzna wyglądał identycznie jak on i miał nawet podobne ubrania. Streamer zwyczajnie zaniemówił, ponieważ szansa na takie zdarzenie jest praktycznie zerowa. 2. W 2017 roku były zawodnik NFL Dylan McCullough odkrył w dokumentach adopcyjnych, że jego ojcem jest niejaki Sherman Smith. To imię zwaliło sportowca z nóg, ponieważ okazało się, że to jego trener i mentor, którego znał od 28 lat, a ludzie już od dawna żartowali z ich podobieństwa. 1. W 2005 roku aż 110 osób trafiło 5 z 6 liczb w amerykańskiej loterii Powerball. Zwykle zwycięzców drugiego stopnia jest zaledwie kilku, dlatego podejrzewano oszustwo. Okazało się, że wszyscy skorzystali z numerów znalezionych w ciasteczkach z wróżbą. Zbieg okoliczności kosztował organizatorów prawie 19 milionów dolarów w wypłatach.